Dobry, ja Gamerowy, w dzisiejszym odcinku pokażę wam takie fajnie. Y, aha, znowu. Takie fajne cosie, jakby Lego, bo ostatnio było miejsce takie Lego kupiłem, limitowana edycja, to tak. Lego fajerwerki takie fajne, późne. Właśnie widać, że tutaj mamy wysepkę z y, dwoma fajerwerkami zapasowymi i jednym zimnym ogniem. Dalej mamy y, dwójkę, chyba dziecko i rodzica, robiącego zdjęcie. Y, sobie robią zdjęcie. Dalej, dalej mamy tą rzecz, czyli no jakby główną, taki wielki panel z fajerwerkami. Tutaj na przykład mamy fajerwerki już wylatującą w powietrze, widzimy po to, po to po tych dymkach. Tutaj mamy dwa, ym, no dwie fajerwerki. No i, i na dodatek jedna się kręci. Więc super. Yy, można sobie oczywiście te naklejki, bo to są naklejki niestety, na, naklejać samemu. Akurat wybrałem tak, jak jest na instrukcji. No. Tylko że pan Ryszard chce zapalać fajerwerki, to się chyba nie skończy dobrze.